Witam, moi drodzy kochani widzowie. Nowa informacja, no i bardzo interesująca. A jej tytuł brzmi: Immunitet Grzegorza Brauna Parlament Europejski zdecydował. Przejdźmy do całej informacji i artykułu. Parlament Europejski zagłosował za uchyleniem immunitetu europosła Grzegorza Brauna, kandydata w wyborach prezydenckich w Polsce. Powodem wniosku było postępowanie związane z incydentem z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy Braun zgasił świece chanukowe w Sejmie, używając gaśnicy. Przyznacie, moi drodzy kochani widzowie, że ten cały Parlament Europejski szybko zabiera się za uciszenie ludzi i niewygodnych praw dla nich. Piszcie standardowo w komentarzach, co wy o tym myślicie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.